Cześć! Czy zastanawiałeś się, czy w 2025 roku ty też możesz stworzyć własną grę, przy której tworzeniu możesz wiele się nauczyć, a nawet zarobić jakieś pieniądze? To bardzo dobrze się składa, bo w tym filmie pokażę Ci cały proces, tak abyś się nie pogubił i nie porzucił projektu. Ja osobiście przechodziłem niedawno przez ten proces, wydając swoją autorską grę platformową, której premiera już 31 października. Chcesz zobaczyć efekty tego procesu? Zarejestruj się pod linkiem w opisie. A teraz bez przedłużania przechodzimy do filmu. Paradoksalnie jest to najtrudniejsze, co może być w game devie, bynajmniej z mojego punktu widzenia. Jest tak dlatego, że to jest de facto stworzenie czegoś z niczego. Wyjątkiem są osoby bardzo uzdolnione artystycznie, czyli nie ja. Sztuką jest tak dobrać pomysł, aby dopasować swoje mocne strony do tego, co chcesz stworzyć. Dla przykładu, jeśli świetnie Ci idzie rysowanie, możesz zrobić grę anime. Jeśli programowanie, możesz stworzyć platformówkę tak jak ja, w której będziesz dodawał cały czas nowe mechaniki. Jeśli twoją mocną stroną jest muzyka, stwórz grę rytmiczną. Oczywiście do stworzenia gry potrzebne są dwie rzeczy: czas i umiejętności. Na ten moment, jeśli oglądasz ten film, masz tylko czas, więc stwórz coś prostego na początek. Ale kończ co zaczniesz. Swojego pierwszego projektu nie musisz od razu publikować, ale skończ go, aby w relatywnie krótkim czasie nabyć umiejętności, które pomogą Ci w przyszłych komercyjnych projektach. Jednak w czym się tworzy gry? Zasadniczo masz kilka opcji. Wybór silnika, czyli programu, w którym tworzysz i integrujesz ze sobą poszczególne części Twojej gry, nie jest taki prosty i zależy mocno od Twoich umiejętności i preferencji. Zasadniczo każdy silnik przeraża na pierwszy rzut oka ilością dostępnych w nim opcji. Możliwe nawet, że nie wszystkie one są Ci potrzebne. Ale dobra, do rzeczy. Jeśli dobrze znasz C Sharpa i celujesz stosunkowo luźny styl graficzny, użyj Unity. Silnik ten, szczególnie do tworzenia gier 2D, jest po prostu świetny. I w związku z tym, że mam z nim prawie już 3 lata doświadczenia, mogę Ci go z czystym sumieniem polecić. Ale co jeśli celujesz w bardzo realistyczną grafikę, a nie chcesz robić gry do końca swoich dni? Tutaj z pomocą przychodzi Epic Games z silnikiem Unreal Engine. Jest to bardzo rozbudowany i popularny silnik z mnóstwem gotowych assetów do pobrania. Podobnie jak Asset Store w Unity, ale z dużo lepszą grafiką. Unreal ma jednak poważną wadę. Jego wymagania systemowe są naprawdę kosmiczne, a więc jeśli bawiłeś się kiedyś w Unity na swoim ziemniaku, to Unreal może Ci nawet nie odpalić. Czy Unity i Unreal mają konkurencję? Oczywiście, że tak. Jest nią Godot. Jest to w 100% darmowy i open source'owy silnik oparty na języku Python. Jest to ponoć bardzo dobra alternatywa dla osób, które piszą w Pythonie, jak i w związku z tym, że jest on otwartoźródłowy, można samodzielnie zmienić jego kod. Ale co jeśli bardzo dobrze programujesz i chcesz mieć nad wszystkim kontrolę bez zamkniętych systemów czy narzuconych rozwiązań albo języka programowania, lub po prostu masz ambicje napisać grę od pierwszej do ostatniej linijki kodu. Wtedy możesz napisać własny silnik. Masz 100% kontroli nad fizyką i funkcjami, jakie zaimplementujesz. Możesz też dużo lepiej zoptymalizować grę. Dobra. A może chcesz być game developerem i przez to, że nie potrafisz programować, skazujesz swoją karierę na porażkę? Spokojnie, zarówno Unity, jak i Unreal mają do dyspozycji system tzw. nodów.
Jeśli ktoś tu kojarzy Blendera, to działa to podobnie jak edycja materiałów w zakładce Shading. A dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, jest to programowanie blokowe bez konieczności znania żadnego języka oprogramowania. Podobnie jak w Scratch, z tym, że w wymienionych wyżej silnikach zamiast formy puzli mamy do czynienia z systemem kabelków. Takiego systemu nie ma w Godocie, jak i nie można niestety w ten sposób napisać własnego silnika. Dobra, ale silnik to nie wszystko, co potrzeba, aby złożyć gotowy projekt. Potrzebny jest też milion różnych innych programów i narzędzi. Co wybrać? Wszystko oczywiście zależy od tego, jaką grę będziemy tworzyć. Dla przykładu modele 3D możesz zrobić w Blenderze, muzykę w Bosca Coil, grafiki w Pixel Studio. Do programowania możesz używać Ridera albo Visual Studio Code, ale najlepszym moim zdaniem wyborem jest Visual Studio. Efekty dźwiękowe możesz robić w Audacity, używając tego programu, prostego mikrofonu i odrobiny wyobraźni jesteś w stanie stworzyć naprawdę fajne, jak na domowe warunki efekty dźwiękowe. Ja osobiście pisałem w Visual Studio. Do muzyki używałem Bosca Coil, a do grafiki Pixel Studio, tak jak wspomniałem wyżej. Animacje to wbrew pozorom bardzo prosta sprawa. Po prostu rysujesz kilka klatek obok siebie i tworzysz z tego animację w Unity. Swoją drogą nagrywałem na ten temat filmik, do którego link macie w karcie. Oczywiście jeśli chodzi o wybór programów, dobierz je do swoich preferencji. Jest tylko jedna ważna sprawa. Na początku swojej drogi nie używaj pakietu Adobe, bo jest on strasznie drogi, a dobre efekty możesz spokojnie uzyskać w darmowych programach do tworzenia i edycji grafiki. Spoko, już wiesz, z czego możesz skorzystać, aby zrobić drugiego Wiedźmina czy GTA, ale zadajesz pewnie sobie jedno podstawowe pytanie. Jak? Do procesu nauki powinieneś podejść praktycznie i na spokojnie po odpowiedzeniu sobie na pytanie, w jakim kierunku chcesz mniej więcej iść. Ja osobiście, jak się uczyłem, to oglądałem jeden teoretyczny poradnik czy fragment kursu, aby zrozumieć podstawy danego zagadnienia. Dla przykładu kurs C++ pana Mirosława Zelenta z kanału Pasja Informatyki. Potem skupiłem się na praktyce, czyli szybki rzut oka na składnię C Sharpa i przepisywałem gotowe systemy z poradników na YouTube. Starałem się zrozumieć, dlaczego dany twórca robi tak, a nie inaczej, aby podpatrywać rozwiązania. Z czasem zacząłem pisać własne mechaniki i tak nauczyłem się programować. Tak podchodziłem do nauki każdej umiejętności, której potrzebowałem do swoich projektów, od muzyki po programy graficzne. Oczywiście Ty dopasuj metodę nauki do tego, jak Ty przyswajasz wiedzę najlepiej, bo nie ma jednej metody uniwersalnej, która działa dla każdego. Możesz też wykorzystać AI do tego, aby zrobiło Ci jakieś zadania i potem Ci je sprawdziło. Możesz kupić książki czy płatne kursy. Tak naprawdę zależy to tylko i wyłącznie od Ciebie i tego, co działa najlepiej w Twoim przypadku.
A jeśli nie wiesz, co jest dla Ciebie najlepsze, próbuj po prostu każdej metody, na jaką wpadniesz. Najważniejsze jest to jednak, aby nie utknąć w teorii, bo możesz szybko się zniechęcić. Od razu jak to możliwe, przejdź do tworzenia prostych projektów. A jak już wpadniesz na pomysł, co chcesz zrobić i z jakimi narzędziami i skąd brać wiedzę, to nie odpuszczaj pod żadnym pozorem tego, co już zaczniesz. Tylko skończone projekty, nawet jeśli nie są to najlepsze gry na świecie, zmotywują Cię do dalszej pracy nad swoim warsztatem umiejętności. Dobra, masz już podstawowe umiejętności. Możesz przejść do stworzenia swojej wymarzonej gry. Wróć do sekcji pomysł i przesłuchaj ją jeszcze raz. Albo po prostu pomyśl, w czym jesteś dobry. Na tym etapie, jak już potrafisz korzystać z narzędzi i masz za sobą małe projekty, możesz spokojnie zrobić swój projekt, w razie potrzeby rozpisać jego dokumentację przy bardziej zaawansowanych pomysłach. Może Ci on zająć rok, dwa lub trzy, ale najważniejsze już tutaj jest to, aby był on szczytem Twoich umiejętności w każdym aspekcie tworzenia gry. Ale jak już masz gotowy projekt, to chciałbyś się nim podzielić z innymi i może zarobić parę złotych. Od razu mówię, zapomnij o Steamie na początkowym etapie. Wydanie tam pojedynczej gry jest strasznie drogie i Valve zabiera ci część dochodu. Konkurencja również jest ogromna, bo konkurujesz często z grami od wielkich korporacji. Ale to nie znaczy, że nigdy nie możesz wydać tam gry. Oczywiście, że możesz. Tylko niech to będzie już któryś z kolei projekt, który publikujesz. Ja ze względu na to, że wydaję grę mobilną, założyłem konto dewelopera na Google Playu. Może wydanie gry tam nie jest darmowe, ale około 100 zł nie za grę, a za konto uważam za całkiem uczciwą cenę. Swoją drogą nagrałem szczegółowy film, jak w praktyce wydać grę na tę platformę. Link do niego masz w karcie. Równie ważna na tym etapie wydawania jest marka osobista. Więc reklamuj swoją grę za darmo na social mediach, nie bój się udzielać na branżowych grupach na Facebooku i Xie. A co do monetyzacji. W przypadku płatnych gier nie ma problemu. Ale w przypadku darmowych, a moim zdaniem tylko takie warto wydawać na start, masz kilka opcji. Najbardziej oczywistą są reklamy. Na przykład Google AdSense czy Unity Ads. Możesz też wprowadzić mikropłatności za jakieś skiny, waluty i tym podobne. Generalnie jak już masz za sobą wszystkie te etapy i jesteś na końcu tej ścieżki wydawniczej, to nie powinienem Ci być potrzebny. Po prostu rób swoje. A ja chciałbym na koniec zachęcić Ciebie do subskrybowania tego kanału, abyś mógł zdobywać dalej praktyczną wiedzę i rozwijać się w tej trudnej branży. A więc to by było na tyle. Powodzenia w projektach. Cześć!